Kochani, słyszeliśmy dzisiaj wiele dobrych rzeczy i myślę, że to, co odczuwaliśmy, myślę, że nie jeden z nas odczuwał obecność Ducha Świętego, Jego działanie w czasie, kiedy oddawaliśmy Bogu chwałę, kiedy modliliśmy się, już same pierwsze refreny, które były śpiewane, ja czułem Bożą obecność i Boże działanie. I powiem, że nie jestem tym zdziwiony, zaskoczony. Bym się dziwił, gdybym nie odczuwał dzisiaj działania Ducha Świętego, dlatego że dzisiaj chcę mówić na temat Ducha Świętego. Kiedy ostatnio dzieliłem się Słowem Bożym, mówiłem o Elizeuszu, o tym młodym człowieku, który pragnął tak bardzo służyć Bogu, chciał być prorokiem Bożym. I wiem, że to słowo też poruszało wasze serca. Dzisiaj chcę dalej mówić o Elizeuszu, dlatego że Elizeusz jest taką szczególną postacią. On przyjął moc od Eliasza, przyjął tą moc, którą Bóg dla niego przygotował. I ciekawą rzeczą właśnie jest to, jak Eliasz w jaki sposób funkcjonował. Otwórzmy drugą Księgę Królewską, drugi rozdział i 9. wiersz. Przeczytajmy ten krótki fragment. Po przyjściu na drugą stronę Eliasz zapytał Elizeusza: co mam ci uczynić? Proś, zanim zostanę od ciebie zabrany. Elizeusz na to: proszę, niech spocznie na mnie podwójna część twojego ducha. Do tego miejsca. Elizeusz chodził za Eliaszem. Eliasz jakby go chciał zostawić. Cały czas mówił: słuchaj, ja idę do Betel, później idę gdzieś do Jerycha, idę później nad Jordan, a ty zostań, ty nie idź ze mną. A Elizeusz mówi: jako żyjesz ty, jako żyje Pan, że nie zostawię ciebie i będę szedł z tobą, pójdę za tobą. On wiedział, że Eliasz zostanie zabrany w górę, że odejdzie do Boga, a jemu zostanie dana moc, którą miał Eliasz.
I Elizeusz wiedział, że potrzebuje tej mocy. Wiecie, zastanawiające to jest to, że w tym akurat przekładzie, którym czytamy, jest zapisane, że podwójną część chcę, chcę otrzymać. I jestem bardziej skłonny do tego, aczkolwiek nie będę z biblistami tutaj dyskutował, ale jestem skłonny raczej do tego, że właśnie on prosił o podwójną część. I myślę, że wtedy, kiedy Eliasz usłyszał to, to sobie pomyślał, o młody, przesadziłeś, nie? Ja otrzymałem tą moc, ale ty chyba przesadziłeś, ty chyba coś tutaj za dużo sobie wymyślasz. Mówi, o trudną rzecz poprosiłeś. I kiedy tak się zastanawiałem nad tym, dlaczego Elizeusz poprosił o podwójną część mocy Eliasza, to kiedy czytamy dalej tą całą historię, jak Elizeusz służył Bogu, w jaki sposób funkcjonował, to ewidentnie widać, że ta podwójna moc była mu potrzebna. I Elizeusz widział także to, w jakich różnych trudnych sytuacjach znajdował się Eliasz. Kiedy popatrzył na siebie jako na zwykłego człowieka, popatrzył na swoje życie, na swoje możliwości, na okoliczności, jakie ich otaczały, to pomyślał sobie, ciężko będzie. Ciężko będzie, potrzebuję naprawdę Bożej mocy, potrzebuję tej mocy jak najwięcej i dlatego poprosił aż o podwójną część mocy Bożej. I wiecie, to jest bardzo ciekawe, bo my, kiedy przychodzimy do Jezusa, kiedy czytamy Słowo Boże, które otrzymaliśmy i dochodzimy do takiego miejsca, gdzie czytamy o tym, jak Jezus, czytamy w 24 rozdziale Ewangelii Łukasza, 49 wiersz, czytamy o tym, jak Jezus żegnał się ze swoimi uczniami i powiedział im pewne słowa oto: ja zsyłam na was obietnicę mojego Ojca, wy zaś pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. I później czytamy także w Ewangelii Jana w 14 rozdziale i w 12 wierszu: zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ten także dokonywać będzie uczynków, które ja czynię i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca. I kiedy myślimy sobie o tym, że Elizeusz przesadził, to już mamy odpowiedź, którą Jezus daje, że wy, jeżeli uwierzycie, będziecie czynili jeszcze większe rzeczy, jak ja czyniłem. Wiecie, nam się to, myślę, w głowie nie mieści, że my możemy czynić coś więcej od tego, co Jezus czynił. Nam się to w głowie nie mieści, nam się wydaje, że żebyśmy tylko może w 5% czynili, może byśmy w 10%. I myślę, że to by było też widoczne. Gdybyśmy w 10% operowali Duchem Świętym. Ale chcę wam dzisiaj powiedzieć, że Duch Święty jest dostępny dla każdego z nas. Że Jezus, Syn Boży, razem z Ojcem postanowił i z Duchem Świętym, że posyłają Ducha Świętego do Kościoła, bo Kościół potrzebuje mocy Bożej. Kościół potrzebuje zwycięstwa. Kościół potrzebuje być silny i mocny. Kościół jest bez Ducha Świętego słaby, a z Duchem Świętym ma niesamowitą moc i niesamowitą możliwość w działaniu. Dlatego Elizeusz prosił o podwójną moc. A Jezus powiedział, że my będziemy czynili jeszcze większe rzeczy jak On. Wiecie, to jest niesamowita obietnica i wtedy, kiedy wpatrujemy się w to, kiedy przyglądamy się temu, kiedy patrzymy, czego dokonywał Jezus i myślimy sobie jeszcze o tym, że my będziemy czynili jeszcze coś większego, coś wspanialszego, to jest naprawdę trudno nam to zrozumieć. Ale Jezus powiedział to dlatego, że wiedział, jakie czasy przyjdą. A żyjemy naprawdę w bardzo trudnych czasach. Żyjemy w bardzo trudnej chwili, jesteśmy w tej chwili. Nie wiem, czy odczuwacie jakieś obciążenie tego, co dzisiaj się dzieje. Odczuwacie na świecie? I możemy myśleć o tym w taki sposób, że rzeczywiście to są trudne czasy. Ale kiedy pomyślę sobie o Elizeuszu, kiedy czytam tą drugą Księgę Królewską i czytam tę historię o Elizeuszu, to jego życie wcale nie było łatwiejsze. Myślę, że był w jeszcze trudniejszych chwilach i sytuacjach niż te, w których my się znajdujemy. Potrzebował tej podwójnej mocy, dlatego że były sytuacje bardzo trudne w jego życiu. Spotkał się z takimi sytuacjami, że było dziecko Szunamitki, która wyprosiła u niego dziecko i on modlił się, bo to dziecko zmarło, o to, żeby to dziecko zostało wskrzeszone. Modlił się o rozmnożenie oliwy, o rozmnożenie chleba. Były takie chwile i sytuacje, kiedy król aramejski chciał, planował różne złe, miał myśli i plany, chciał zaatakować Izraela i różne zasadzki tam kombinował i wymyślał i chciał, żeby król izraelski wpadł w tą zasadzkę. I kiedy wymyślił jakiś tam, miał jakiś pomysł, jakiś tam sposób, jakąś pułapkę, jakąś zasadzkę wymyślił, to Elizeusz o tym już wszystkim wiedział.
Wiecie, no niesamowity wywiad. Niesamowity wywiad. I wtedy, kiedy nawet król Aramu był zdesperowany, bo każdy pomysł się okazało, że był wiadomy królowi izraelskiemu, to doszedł do wniosku, że ktoś chyba spośród nas donosi. A jego słudzy mu powiedzieli, nie, panie nasz królu, jest w Izraelu prorok Elizeusz i on wszystko wie. Nawet wtedy, kiedy ty w swojej sypialni jesteś i to, co ty mówisz, on też wie. Wiecie, niesamowita misja, niesamowita moc, niesamowite działanie. To, co Elizeusz robił, był narażony naprawdę często na śmierć. Król Aramu chciał go zabić, chciał go zniszczyć. Często były wojny i Elizeusz też pytał się Boga, co należy zrobić. I król izraelski przychodził do niego i pytał się, co mam robić. Królowie Moabu napadali na Izraela, król aramejski i wiele różnych wojen było. I łatwo jest nam powiedzieć, no tak, no poszedł do króla, powiedział mu, poradził. W zasadzie król powinien być wdzięczny. Ale była taka sytuacja, że Samaria została oblężona i Elizeusz prawdopodobnie, bo to nie jest napisane, ale to wynika z tekstu, prawdopodobnie powiedział, że Bóg nam pomoże, ufajmy, trwajmy w Nim, On nas ustrzeże, On będzie miał nas w swojej opiece. I oni trwali. Ale trwając w tym oblężeniu, w tym okrążeniu, byli bez posiłków, nie mieli co jeść. Doszło do tego, że jak tam jest napisane, że koszt jakiegoś łba, głowy osła był tak wysoki niebotycznie, że naprawdę nikogo nie było stać na to, żeby kupić sobie łeb osła, żeby z tego coś tam zjeść. Dochodziło także do kanibalizmu, że matki zjadały swoje dzieci. I król powiedział, to jest straszne. Tak, ktoś aż westchnął, tak, to było straszne. I król wtedy zdenerwowany powiedział, jeżeli głowa Elizeusza zostanie na nim dzisiaj, to mówi, to jest niemożliwe, ja dzisiaj rozkażę, żeby został ścięty za to, że posłuchaliśmy jego. Był narażony na różne niebezpieczne sytuacje. Był w czasie wojny, był w czasie różnych niebezpieczeństw i cały czas Duch Boży był z nim, był nad nim. I ten sam Duch Boży jest dzisiaj tutaj na tym miejscu. Ten sam Duch Boży dzisiaj do nas mówi, do nas przemawia. Jezus i Duch Święty mówi, zaufaj mi, zaufaj mi. Słyszeliśmy te słowa, zaufaj mi z całego serca, zaufaj mi, a ja wszystkim się zajmę, zaufaj mi.
I możemy się zastanawiać, w jaki sposób my możemy to osiągnąć. Kiedy Elizeusz chciał otrzymać tą moc, to Eliasz mu powiedział: o trudną rzecz poprosiłeś, spełni ci się ona, jeśli mnie zobaczysz, jak unoszę się od ciebie, lecz jeśli nie zobaczysz, to ci się nie spełni. Elizeusz miał obserwować i patrzeć cały czas, czy Eliasz jest zabrany, czy jest z nim. On cały czas go musiał pilnować. Cały czas musiał z nim być. Wiecie, to mówi nam o tym, że mamy być skoncentrowani na Bogu. Mamy być skoncentrowani na Słowie Bożym. Mamy być wpatrzeni w niebo, nie to, co na ziemi, ale wpatrzeni w niebo, w te niebiańskie obietnice, wpatrzeni w Boga, który działa, w Ducha Świętego, który działa. Mamy być wpatrzeni i całym sercem przy Nim. A On będzie mówił. On będzie przemawiał. On będzie kierował naszym życiem. On da nam mądrość, On da nam siłę, da nam wiarę, da nam moc, że nie będziemy pokonani, ale będziemy silni i mocni. A teraz takie odejście w bok trochę. W 1939 roku młody człowiek George Dantzig studiował w Berkeley w Kalifornii i spóźnił się na zajęcia ze statystyki, z matematyki. On był na studiach doktoranckich i kiedy przyszedł na wykłady, w zasadzie to już był koniec wykładów, na tablicy zapisane bardzo trudne zadania do wykonania, zdążył je tylko spisać i wrócił do swojego domu. I kiedy zaczął rozwiązywać te zadania, udało mu się rozwiązać jedno czy dwa, które były proste i zostało to najtrudniejsze. Siedział nad tym wpatrzony, gapił się, gapił się na to, myślał, rozmyślał, przeliczał, pisał, pisał i w końcu rozwiązał to zadanie. Po kilku tygodniach zaniósł to zadanie do swojego profesora. Profesor akurat był Polakiem, ale to nie ma żadnego znaczenia, to na marginesie, tak żeby podnieść troszeczkę. <laughs> Tak. I kiedy przyniósł to zadanie, te zadania rozwiązane, pyta się profesora, czy ma to położyć. On mówi, a weź to tam gdzieś walnij, gdzieś to połóż i zobaczymy później. Miał całe biurko założone różnymi papierami i nawet George się zastanawiał, czy gdzieś to nie zginie wśród tych papierów. Po jakimś czasie zadzwonił do niego, czy przyszedł, w każdym bądź razie, bo są różne, różne już interpretacje tej historii, dowiedział się, że miał rozwiązać tylko te pierwsze dwa zadania, a to ostatnie zadanie to było podane jako przykład, który od czasów Einsteina był zadaniem nierozwiązywalnym, którego nie można rozwiązać. I od razu został doktorem. Doktorat otrzymał od razu. Wiecie, dlaczego mówię o tym? Dlatego, że w nas jest naprawdę wielki potencjał. Możemy o wiele więcej, niż nam się wydaje. O wiele więcej, niż my myślimy. My możemy naprawdę dzisiaj o wiele więcej otrzymać od Jezusa. On chce, żebyśmy się bardziej wpatrywali w niebo. Chce, żebyśmy jeszcze bardziej byli skoncentrowani na tych znakach, które są opisane, na tym, co jest zapowiedziane w Słowie Bożym. On chce, żebyśmy byli skupieni na Nim, a wtedy o wiele więcej otrzymamy, o wiele więcej rzeczy dostaniemy, bo ich potrzebujemy. Czy sobie dzisiaj zdajesz z tego sprawę, czy nie? Potrzebujesz Ducha Świętego jak powietrza. Potrzebujemy Ducha Świętego, żeby w Nim chodzić, żeby w Nim żyć, żeby w Nim zwyciężać. Potrzebujemy Ducha Świętego, żeby innym ludziom opowiedzieć o Jego miłości. Potrzebujemy po prostu tego Ducha Świętego. Więcej i więcej. I cały czas więcej. Elizeusz, czytamy o tym w drugim rozdziale od 13 do 14 wiersza. Następnie podniósł płaszcz Eliasza, który zsunął się z jego pana, zawrócił i stanął nad brzegiem Jordanu. Tam płaszczem Eliasza uderzył w powierzchnię wody i zawołał: gdzie jest Pan Bóg Eliasza? Wtedy uderzony nurt rzeki rozstąpił się na boki i Elizeusz przeszedł suchą stopą. Wcześniej Eliasz zrobił to samo, uderzył swoim płaszczem, kiedy z nim szedł. Chciał, żeby byli oddzieleni, żeby byli poza tymi wszystkimi uczniami prorockimi, przeszli na drugą stronę Jordanu suchą stopą, bo wody się też rozdzieliły. Kiedy przeszli, woda znowuż napłynęła i tam Eliasz został zabrany w górę do nieba, a Elizeusz widział to i wiecie, mógł w tym momencie zareagować tak też. No, widzi Eliasza odchodzącego, krzyczy: ojcze mój, ojcze, rydwanie Izraela i tak dalej, no ale już został zabrany, już go nie widać, nie ma śladu po Eliaszu.
I mógł wtedy sobie pomyśleć, no i co, nic się nie stało, nic się nie wydarzyło. Ani nic nie odczułem, ani nic szczególnego się nie zadziało we mnie też. Został płaszcz Eliasza. I on wziął ten płaszcz, zwinął go tak samo jak Eliasz i tym płaszczem uderzył w Jordan i zawołał, gdzie jest Bóg Eliasza? Ja dzisiaj chcę Tobie powiedzieć i sobie, że Bóg tak samo posłał swego Ducha Świętego, żebyśmy byli napełnieni tym Duchem. Bóg posłał Ducha Świętego do ciebie. Ja nie chcę powiedzieć tylko do Kościoła, ale szczególnie do ciebie i do mnie posłał Ducha Świętego, żebyś w tym Duchu chodził, żeby Duch Święty był nad tobą. I często, kiedy ludzie byli napełniani Duchem Świętym, to odczuwali mieli takie fizyczne doświadczenia. Ja wiem, że niektórzy mówią, że fizyczne doświadczenia nie są ważne, a ja powiem, że to jest nieprawda. Bóg chce, żebyśmy odczuwali także Jego fizyczną obecność. My możemy się opierać na Słowie Bożym i opierajmy się na Nim, czytajmy je, trwajmy w Nim. Ale Bóg chce działać w naszym życiu tak, żebyśmy widzieli Jego działanie. Bóg chce działać w taki sposób, żebyśmy doświadczali, odczuwali Jego moc, żebyśmy byli przez Niego dotykani, żebyśmy naprawdę fizycznie odczuwali wtedy, kiedy Duch Święty w nas działa, kiedy coś czyni. Wiele razy słyszałem o tym, że ludzie, którzy byli napełniani Duchem Świętym, odczuwali coś takiego, kiedy Duch na nich wstępował, odczuwali, jakby ktoś płaszcz na nich założył. A Jezus mówi, zostańcie w mieście, a zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Przyobleczeni. To jest płaszcz, który jest dany Tobie. To jest płaszcz, który został dany Tobie. Może ten płaszcz zstąpił już nieraz. Nieraz odczuwałeś Bożą moc, byłeś napełniony Duchem Świętym. Może modliłaś się Duchu Świętym, może doświadczałaś Jego mocy. I ten płaszcz był na Tobie i doświadczałaś tego. I doświadczałeś tego. Ale może gdzieś się zsunął. Dzisiaj weź ten płaszcz. Nie pogardzaj nim. Może jest stary, może ci się wydawać. Może już od tylu lat, może nieużywany. Ale dzisiaj Duch Święty mówi, weź ten płaszcz, weź Jego moc, weź moją moc i przyjdź dzisiaj do mnie, przyjdź dzisiaj do mnie, a ja dzisiaj namaszczę, napełnię Cię mocą swoją, bo potrzebujesz mojej mocy. I dlatego dzisiaj weźmy moc, którą Bóg nam daje. Dzisiaj wpatrzmy się w niebo, wpatrzmy się naszego Pana Jezusa Chrystusa i dzisiaj bądźmy dzisiaj na tym miejscu, kiedy będziemy się modlili otwarci na Boże działanie. Ja wierzę, że jesteśmy otwarci, bo Duch Święty już zaczął działać na samym początku. I wierzę, że dalej Duch Święty jest otwarty, jest gotowy, żeby działać i my się otwieramy na Jego działanie i bądźmy dalej otwarci. Dzisiaj zdajmy sobie z tego sprawę, w jakim czasie żyjemy, jaka jest sytuacja i czego my potrzebujemy. Eliasz wykonał swoją misję i został zabrany do góry, do Boga.
Elizeusz został. Wiecie, dla mnie to jest taki obraz. Jezus został zabrany do góry i posłał swojego Ducha Świętego do nas. My zostaliśmy tak jak Elizeusz. Zostaliśmy z mocą Bożą, ale kiedy tą moc otrzymamy, kiedy będziesz dzisiaj modlił się o dar Ducha Świętego, kiedy będziemy modlili się o to, żeby Duch Święty zstępował na każdego z nas, nie wstydź się poprosić o większą moc, o podwójną moc, potrójną, poczwórną, może sześciokrotną. Módl się, bo Bóg chce ciebie używać, a nie wiesz, do jakich rzeczy Bóg ciebie powołał, a każdy z nas został powołany do tego, żeby wykonywać Jego dzieła, żeby wykonywać Jego zadania, a nieraz nie wiemy jakie. I myślę, że Elizeusz też do końca nie wiedział, co będzie musiał robić, ale wiedział, że jest to trudne, że jest to trudne zadanie. Dlatego dzisiaj Duch Święty będzie stępował na Kościół, dzisiaj Duch Święty będzie stępował na ciebie i będzie napełniał ciebie, bo potrzebujesz tej mocy. Nie wiemy dokładnie, wiemy, że żyjemy w czasie ostatecznym. Nie wiemy, kiedy to wszystko się skończy, nie wiemy, ile czasu mamy. Wiemy, że ta Ewangelia ma być głoszona po całym świecie. Wiemy, że Jezus przyjdzie po swój Kościół, ale do tego czasu ta Ewangelia ma być głoszona po całym świecie. I teraz, żeby była głoszona przez nas, bo przez kogo? Przez tych, którzy nie znają, nie będzie głoszona. Ma być głoszona przez nas. I teraz, jeżeli ma być przez nas głoszona, to potrzebujemy mocy Ducha Świętego. Potrzebujemy, żeby Duch Święty dzisiaj wypełniał nasze serca i żeby dokonywały się wielkie dzieła, wielkie znaki, żebyśmy, głosząc Ewangelię, znaleźli takie metody, takie sposoby, żeby dotrzeć do ludzi, żeby też to słowo, które będziemy dzielili się, żeby było przepełnione mocą Bożą, żeby ludzie doświadczali Bożego działania. Naprawdę dzisiaj nie ma czasu za dużo. Ja nie wiem, kiedy Jezus przyjdzie po swój Kościół, ale wiem, że potrzebujemy szczególnie dzisiaj mocy Bożej. I dlatego o tym mówię. Wiem, że dość często mówię o Duchu Świętym, ale dzisiaj potrzebujemy szczególnie Bożego działania i Ducha Świętego i o to się będziemy modlili. Dlatego dzisiaj podnieś płaszcz i działaj. Podnieś płaszcz Boży i działaj. Podnieś go i niech on będzie dla ciebie cenny, niech będzie warty, niech moc Ducha Świętego będzie dzisiaj dla ciebie cenna i ważna. Szukajmy Pana Jego mocy, tak mówi Słowo Boże. Szukajmy Go dzisiaj. Zachęcam, powstańmy wszyscy. Proszę zespół, żeby zajął miejsce.